I z reklamami, i z deltą Renu na dole, i z mostami dwoma będzie montowany film u góry. Piękny ten most też, też ładny. Szkoda troszkę, aj, no i słoneczko wyszło nam. Pyk, hop. I do góry, do góry, do góry i na dół teraz. Teraz na dół. I hop, i do góry z powrotem. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. I na dół. I pauza. Ja, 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 wznawiamy. Most Gertrudy. Gertrudy. Górny Mark na dole. Haha. Radio Zwei. Ej, zawali droga jakaś przed nami, 70 na godzinę, już mnie nerwy biorą. Ale most piękny, co? Stare mosty. Ale jeszcze dwa zjazdy nerwów i już można wyprzedzać. Dobra, już wysyłam. Znaczy nie, najpierw muszę sam obejrzeć. Voila! Żegnojcie, mordasicle!